Hejka wszystkim, tu Karli, witam Was w pierwszym odcineczku serii, gdzie oceniam ostatni, najnowszy dodatek Razem Raźniej. Wprowadza on sporo rzeczy dla nowej grupy wiekowych, czyli malutkich babyków. Tak, i zobaczymy, jak mi pójdzie wychowywanie dzieci, chociaż powiem Wam szczerze, że ja się bardzo boję. <laughs> Nie jestem jakoś do tego pozytywnie nastawiona, bo to nie jest moja bajka, ale tak, Elaine już jest w ciąży, już jest pod koniec, dałam ją, no wiecie, żeby nie przedłużać. Jak widzieliście, wprowadziłam się do jednego z domków z gry i go trochę, że tak powiem, odpicowałam. Starałam się używać jak najwięcej, że tak powiem, rzeczy z gry, no ale nie zawsze to wychodzi, co nie? Także tu mają sypialnię, tu jest łazienka, taka kuchnia, salon, jadalnia, tu jest trochę pusto, no ale co ja zrobię? No nic nie zrobię. I tutaj mamy dla dziecka już pokój, drugi dla dziecka, też druga łazienka. Także zobaczymy, co z tego będzie. Ten dom nie jest jakiś wybitny, że tak powiem. Chociaż jest w ładnej okolicy. No tak, nowe miasto. Potem jak będzie rano, to pójdziemy pozwiedzać trochę. Zobaczymy, jak to będzie. Ponoć jeden albo dwa z domów jest jakiejś polskiej Simstuberki. Chyba tak, albo czyni. Z tego, co słyszałam. No, więc ciekawe, czy coś będzie właśnie w tym mieście, czy to jest właśnie takie zwykłe osiedlowe, że tak powiem. Mam nadzieję, że będzie jakaś niespodzianeczka. Dodałam strój właśnie Elaine, ten pierwszy, żeby był taki zwykły i drugi, gdzie tu, proszę bardzo, ten, to ten już znacie. I dodałam sportowy i jeszcze do spania tutaj Sean też ma po dwa stroje. Więcej nie dodawałam, bo pomyślałam sobie, że no aż tak nie bardzo. To będzie dosyć krótka seria, bo chcę zobaczyć, jak te dzieci będą, że tak powiem, wyglądały, co nie? Tak.
Trzeba przyznać, że Sean wygląda jak Justin Bieber, Justin Timberlake, przepraszam, z dawnych lat. I ja mu tak zostawię, bo mnie to bardzo bawi. On jest biologiem chyba. Tak, i musisz coś tam ten, ale dobra. Możesz na przykład coś ugotować swojej żonie w ciąży. Zobaczymy, czy coś ten. Dobra, tosty z serem. A ty jak się czujesz? Właśnie, ty jesteś głodna, no to będzie git akurat. Poczekamy sobie w tym czasie na Bejbusia. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, zaczyna się poród, a ja nie mam imienia żadnego w głowie.
Oh,
Nie mam pojęcia, jak ja to dziecko nazwę.
no, Daryola.
Ale już zaczynam myśleć. Ciekawe, czy to chłopiec, czy dziewczynka.
Oh, Nubu.
Tak jest. O, chłopiec! Dobra, dajcie mi chwilę, ja się zastanowię. Tylko pamiętam, żeby nie dawać żadnych imion na A albo na M. Dobra, daję imię na M i to będzie Milo. Bo to jest dosyć takie krótkie i mam nadzieję, że zapamiętam. Także łamię swoje zasady. No. Będzie Milo Russo, mały chłopczyk.
Oh,
Uff, już myślałam, że bliźniaki, ale nie.
oh, oh.
Dobra, elegancko. Bardzo ładnie. Panika przyszłego tatusia, jakoś tak ten.
<laughs>
Dobra. O, możesz pocałować w głowę.
Oh.
Tak.
Lucky Rachu. Oh.
Przebierz.
Oh. Oh.
A ty nakarmisz maluszka z butelki.
<laughs> Yumbala Turingo.
Czy tobie się chce siku? No ale dobra, jeszcze trochę wytrzymasz. No nie, ty przebierz to dziecko.
Oh, Zamasa.
Tak. Przebierzesz to dziecko.
Oh. Oh.
Kie. U. A, to ty jest. Dobra, w tym domu jest definitywnie mało miejsca. To jest właśnie minus, ale Sport the Creativity też jest mały, ale dom, ale dobra, jakoś wytrwamy to. Dobra, ty chcesz amciu, amciu. Dobrze, to idź amciu, amciu. I jeszcze może nakarm.
O mama, ja nawet nie wiedziałam, że tu trzeba te kosze teraz na te pieluszki. O, ciekawe. Dobra, Elaine, co ty będziesz robić? No, pogadaj jeszcze z maluszkiem. Zaraz pójdziemy sobie na zwiedzanie miasta, bo chciałabym się dowiedzieć, jak to wszystko wygląda. Z tego, co już widzę, to tutaj jest... O, jakie ładne jeziorko! Jakie fajne. No, podoba mi się. Tu jeszcze jest jakiś plac zabaw dosyć niedaleko. Jakiś pomnik założyciela. No, ciekawe. Ale dobra, pojedziemy. Może coś, że tak powiem, złapiemy. Bardzo ciekawa, jak to miasto wygląda. Okej, przyjechaliśmy do biblioteki, w której jest też miejsce dla małych dzieci. Wow! Fajnie zbudowane. Właśnie, jak już wcześniej kiedyś mówiłam, dla mnie te stoły i krzesła wyglądają bardzo ciężko. Dobra, zobaczmy tutaj. To jest taka chyba biblioteczka właśnie dla dzieci. O, jaka fajna fontanna. Mewy sobie latają. O, co to jest? Kino pewnie. Ale pewnie to jest, że tak powiem, królicza nora. Ale całkiem ciekawe. Można iść zapłacić i iść. No okej. Dobra, zobaczmy, co tu jest. To jest czyjś dom. Dobra. Tu nie ma czegoś takiego do chodzenia, na przykład jak w innych miastach. Szkoda. I ponoć to było miasto wzorowane na Los Angeles? Tak? O ile się nie mylę? Czy San Francisco? Ogólnie to te widoki, ten most, chyba San Francisco. Bo skoro ma Sunsekin, tak jakoś, no, to może to będzie to. Co tu mamy? Budkę z jedzeniem.
Serem? Wadisa Banana.
Ukupanipo w tej wersji.
Webin Vava.
<laughs> Dzień dobry.
Bakoya. Zabu.
Dobra, zamówimy od ukulele. Niech będzie to.
Boya Swanks.
Zobaczmy.
Max.
Oczywiście ja gram tutaj bez żadnych shaderów, reshade'ów, żeby ogólnie pokazać, jak te kolory, że tak powiem, wyglądają w tej grze. To miasto i ogólnie cały ten dodatek, co nie?
Ale powiem wam, że jak wyłączyłam choć na chwilę, to ta gra teraz wydaje mi się dosyć biedna. Tutaj można sobie pochodzić. Dobra. Chodź tu. I tutaj można sobie ryby połowić. A nie, nie można. To co, tylko można tutaj stać i się gapić? Jaki fajny statek. I tutaj miasto. Dobra. Tutaj co mamy? Dobra, pobiegamy sobie trochę, Elaine. Ty jesteś. Wybaczcie, że ja nią tak, ale co to jest? Oh my god. Ej, nie mówcie mi, że to... Czy to jest metro? Ale opuszczone chyba. Znaczy w tej grze metro nie ma, że tak powiem, żadnego znaczenia, ale to by było dosyć ciekawe. Wszyscy tutaj na rowerze jeżdżą. Dobra. Ogólnie stąd widoczki bardzo ładne. Czy tu coś pływa? Jakiś rekin? Chyba tak. O matko. <laughs> Szkoda, że nie wyskoczy. Siemano, chodź tu. Nie przypłynie. Niestety, dobra. Co tu jeszcze jest? Co jeszcze jest? To tu jest ulica, jeżdżą samochody. Ja bym chciała mieć samochód w tej grze. Tak jak było w The Sims dwójeczce i chyba trójeczce. Nie wiem w trójeczce, bo ja w trójkę nigdy nie grałam. No dobra, to jest pierwsza taka dzielnica. No to lecimy chyba do drugiej zobaczyć. Okidoki, to może sobie włączymy. I tu jest też taki dla dzieci. Tak, w końcu ten dodatek skupia się na dzieciach, ale mamy też siłownię tutaj, czyli kolejny, że tak powiem, taki budynek, gdzie można robić wszystko i nic. Dobra. Tutaj kolejna zatoczka. I zaczyna być. I tutaj też chyba nie można łowić. A nie, można. Fajne te jeziorka są, co nie? Ogólnie podobają mi się chyba te jeziorka. Tutaj są te właśnie takie fontanki. <laughs> Ta fontanna mnie rozbraja, bardzo fajna jest. Jeszcze mamy. Chyba nic.
O. Ogólnie bardzo ładnie to miasto wygląda, takie typowo amerykańskie, może dosyć nie w moim stylu, ale tylko że problem w tym, że nie ma tutaj gdzie chodzić. Właśnie tak jak chyba w Komorebi, że się zwiedza i w ogóle. A tutaj to tylko, nie wiem, wokoło, że tak powiem. Nie ma za bardzo gdzie wychodzić, ale rozumiem, że to było wzorowane na takim amerykańskim typowym osiedlu, jak w tych Desperate Housewives, takiego. Ale nie, chyba najbardziej mi się ta woda podoba. <laughs> I to morze czy ocean. Tak. Nawet spoko. Ale myślę, że to będzie taka ocenka tego miasta 50-50. 50 na 50. Dobra, wróciliśmy do domu i musimy się zająć naszym bejbusiem. Tak. Zająć. Rozmawiaj, a ty jesteś dalej głodny. Weź sobie resztki. Już niedługo do pracy. Problem w tym, że nie ma nic do naprawienia, nic nie jest zepsute. <laughs> Jeszcze nic nie zepsułeś, nic, no ale okej. Ta kanapa w ogóle, jak i tamta poprzednia, tamta druga z tego, to są one takie wielkie. Nie wiem, ja mam wrażenie, że wszystkie te rzeczy są ogromne. Ta firanka też dosyć taka ciężka się wydaje, ale przynajmniej te kulki, że tak powiem, odstają, więc myślę, że jest git. Trochę mnie poniosło z tym różem, ale już niech będzie, co nie? Mam nadzieję, że nie będziecie mi za złe, że dosyć słodki wyszedł dom. A co wy się nie lubicie? Przepraszam bardzo. Całuj. Tak, pocałuj.
Mwah. Fenoi Kidda.
Nie podrzucaj, tylko kołysz.
Oh, Yuvanga.
Dobra, poczekamy do jutra.
Bahira.
Ma urodziny. Okidoki, Sean poszedł do pracy, a my postarzymy naszego małego Milo i zobaczymy, co będzie. To jest to, dobra.
No.
No, mam nadzieję, że nie wyjdzie, że tak powiem, demoniczne dziecko z oczami, z soczewkami, wiecie. Dobra, musimy wybrać, jakie ono ma być, znaczy jaką cechę. Płacz bardzo emocjonalny. Tutaj, że jest taki ruchliwy, spokojny.
Taki wesoły? Myślę, że wesoły będzie całkiem okej. O, ale fajnie na chmurce. No i oczywiście czerwone oczy. Pokaż mi się. No oczywiście, że czerwone oczy. Ale przynajmniej... <laughs> Ale przynajmniej, że tak powiem, normalnie wygląda. Dobra. Rozmawiaj z nim.
Cool.
Tak, rozmawiaj.
Kimba Darby.
Ale mogłabyś go chyba trochę wziąć.
Troy. Warb. Kelso.
Dobra, weź go, proszę cię, weź go.
Trib. Ba. Borb.
Weź go, proszę cię.
Grovel Nurks Duri.
On ma tutaj ten...
Farb. Schwabi Prong Naj.
Wydałam mu ten taki... Jak to się nazywa? Kocyk. Tak, i tutaj co tu się robi? Change my... Tutaj. To nie jest to samo? Chyba to samo. Nie, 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 nie. Dobra. O Boże, jeszcze krzesłem na niego. Dobra, ja go przybieram w kasie. Dobrze, tak nam maluszek wygląda. To jest pierwszy strój dzienny. I drugi. Ubrałam mu taki kombinezonik z jeżykiem i te łapki, bo myślę, że będzie fajnie wyglądał. Ogólnie chyba poszedł w swoją mamę, bo dostał taki ciemny odcień karnacji, ale fajnie, cieszy mnie to. Taki miks. Tutaj właśnie ten formalny. Oczywiście do spania to musiało być, chociaż może dam mu jeszcze jeden. Jakiś fajny. Dwa czy nie? O! Albo to. Czy to? Te rekinki są fajne. Zostawię mu te rekinki, ale w tej. O, w tej, tak! Pięknie. Dobrze, to masz do spania też dwa. No, taki na imprezkę też, może jakaś będzie. Na ciepłą pogodę taki, na zimną taki. Trochę chyba inspiracja Naruto, <laughs> bo tutaj jest taki lisek. Myślę, że jest spoko. Już się nawet mody dla dzieci pojawiły, skiny, oczy, rzęsy, wszystko. Więc ja sobie, że tak powiem, pobiorę w niedługim czasie, ale na razie, że tak powiem, oceniamy ten pakiecik bez niczego, po prostu clean, co nie? No to lecimy do rozgrywki i zobaczymy, jak pójdzie nam pierwsze przewijanie. Dobra, dajemy naszego Milo do kołyski, tak? Tak się nazywa. Całuj.
Oh.
Uj.
Sibafa, Sibafa.
Dobrze. On chyba chce zabawy, co nie? O nie, nie płacz, proszę cię, nie, nie płacz. Dobrze. Nie, ja nie chcę, żebyś płakał. I to jest chyba ta kołysanka? Nie. Nie, jak to się robi? Ja nie chcę, żebyś płakał. Ja chcę ten. A. Ja nie wiem, co to jest. To trzeba upgrade zrobić? This object... What the hell? A, okej. A, bo nie może ten. Dobrze. To nie może ten. To maluszek nie może iść. No ale dobra. Myślę, że ten odcineczek będziemy na tym kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zobaczymy, jak dalej mi pójdzie wychowywanie dziecka. <laughs> Czy... O, nie skacz, proszę cię, nie skacz. Dobra, dobra. Chodź tu, proszę. <laughs> Czy mi to wyjdzie? Czy się nie wystraszę? Jestem ciekawa właśnie, jak to dalej będzie. Jeśli wam się podobało, to poproszę o lajka, komencik i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło na serduszku. No i co mam wam jeszcze powiedzieć na koniec? Do usłyszonka w następnym, co nie? Bye, bye!